A wczora z wieczora, a wczora z wieczora z niebieskiego dwora, z niebieskiego dwora przyszła nam nowina, przyszła nam nowina.
Matuś, dziś Szczepana, nie wiecie, czy kolędniki do nas przyjdą?
Pewnie przyjdą, jak co roku, ale najpierw ogarnij izbę, bo mają sąsiadki z kolendą przyjść. To se pośpiwomy, pokolędujemy.
Matuś, a został jeszcze ten piróg, ten dobry z kaszą gryczaną, co go wczoraj jedłyśmy.
Został, został, odłożyłam go do komory. Leży tam kole chleba. Jak ogarniesz, to go przynieś i, i chleb też. Franek, gorzałkę to ty masz?
Ty kobieta o gorzałkę to się nie ma. No, wisi w tym starym retuchu pod podczesem. Jak będzie trzeba, to ja go tu przyniosę.
Matuś, a te kolędniki to na pewno do nas przyjdą?
Nie pytaj matki, bo zajęta. Przyjdą, przyjdą, bo widziałem, jak u Żyda próbowali. Ta, co by ich nikt nie widział. Twojego Jaśka też widziałem, co on same za tobą szczylał.
Ciekawą. Coś ty w karczmie robił?
A sprawę miałem do Żyda.
Ciekawą.
Maryś, chodź tu. Za kolendę trzeba zapłacić. Masz tu złotego. Schowaj ino dzieci, aby nie zgubić, bo wstyd będzie.
Zapłać, Matuś. A te wstążki, co Matuś kupili, to gdzie?
A, leży tu kole pieca. Chodź, to ci wpletę, Maryś, we włosy. Pokaż żebo. Wpletę ci, będzie ładniej. Maryś, patrzaj przez okno. Jest pewnie u miodo, ktoś idzie.
Matuś, kobiety ze wsi idą.
Kurek chyba nas czeka, zobacz tam.
I Szymon z Krzątki. On ładnie śpiewa.
Na wieki wieków.
Przyszła nam nowina, przyszła nam nowina, Pan narodzi syna, Pan narodzi syna.
Siadajcie.
Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.
Na wieki wieków.
A na ziomku ja to coś w kramku przyniósł.
To dobrze, boś nią.
A przyszedłem z Bo ja śpiewać i kolędować lubię, a jak chłop pierwszy próg chałupy przestąpi, to będzie większe szczęście dla domowników.
To jest prawda, dobrze mówi.
Daj wam tu Boże szczęście na ten nowy rok, żeby się urodziła kapusta i groch, ziemniaki jak buraki, a żyto jak las. Żebyście byli zdrowi, szczęśliwi, weseli, jako w niebie anieli. Żeby się tu gospodarzu bardzo dobrze żyło. W chałupie i w oborze wszystko zdrowe było. Hej, żebyście mieli gospodarzu i ty z dzieci wiele. A będzie wesoło i w szkole, i w kościele. A w każdym wam tu kątku życzę po jednym dzieciątku. A w kolibce to nawet niech nas jest dwoje. Ale nie gadajcie, które to je moje.
Dowiemy się, dowiemy.
A w nowym roku, żeby każdy chłop, gospodarz i każdy dziadek jeszcze do gorzołki miał zdrowie. Ale wypił se z umiarem, żeby nie dostał od baby po głowie. Witajcie, Bóg zapłać!
Szczęść Boże, siadaj
Bóg zapłać za
Witajcie, Franku!
chodźcie, witam, siadaj, siadaj, siadaj tak witaj.
kolędę i życzenia. Dziękujemy. Oby się nam darzyło, oby się nam darzyło.
Witaj coś, bo ziół straszny z pola idzie, a i śliwę zaczyna dłubać.
O, o, siadajcie.
Siadaj tam mamy.
Siadajcie. O,
Tak, tak.
siadajcie.
Się naszykowała na nowy rok.
A ta moja to umie tak ją piece i piece i ono traci ten.
Dobrze, że my przyjdzie, to popróbujemy.
Tak, to jest tak, tak, próbuj, próbuj.
Popróbujemy. Tak, popróbujemy.
No Hanuś, przyszłymy śpiewać, a nie będziemy jeść.
Zapłać, Andrzej, Bóg zapłać.
To zaraz zaśpiewamy. Najpierw się poczęstuj, boś głodno.
A teraz
No to co
No to zaczynaj,
pośpiewajcie.
zaśpiewamy?
zaczynaj.
Co zaśpiewamy? Pastuszki? To zaczynamy. Pastuszkowie.
Pastuszkowie, bracia mili, gdzieście po ten czas chodzili? Po Podlesiu na dolinie staliśmy w gęstej krzewinie paść owieczki. Po Podlesiu na dolinie staliśmy w gęstej krzewinie paść owieczki. A gdy północ nastąpiła, jasność z nieba uderzyła. Gdy pastuszkowie zaspali, na gwałt się popodrywali, co się dzieje? Gdy pastuszkowie zaspali, na gwałt się popodrywali, co się dzieje? Cicho, bracia, co się dzieje? Ja się płaczę, Grześ się śmieje. Kuba wyskoczył na budę i strącił Walkowi dudę aż na ziemię. Kuba wyskoczył na budę i strącił Walkowi dudę aż na ziemię.
Teraz chłopy spróbują, co potrafią.
No my nie zaśpiewamy, mało my se polali jeszcze, ale za, zaśpiewa
Śpiewamy, tak. Teraz
Damy, damy radę, Franku, damy radę.
możemy. Dobrze.
Pewnie.
No.
Cztery lata zawsze pasł,
Tej tu dolinie, tej tu dolinie, jako żywo nie słyszałem o tej nowinie, jako żywo nie słyszałem o tej nowinie, że syneczka, panieneczka miała porodzić, miała porodzić,
Że panieństwo z macierzyństwem miało się zgodzić, że panieństwo z macierzyństwem miało się zgodzić. Umiał chłopie też, umiał.
A teraz może ja
Ja popróbuję, ja popróbuję czasem, ja próbuję.
Babko, babko, a zaśpiewacie tę kolendę, co to tak wczoraj pięknie śpiewaliście, o Aniele Pańskim.
Anioł Pański otoczony światłością dookoła, objawił się dziś pastuszkom i tak do nich woła. Wraz, wraz pasterze grają skocznie na lirze, do Betlejem śpieszcie, tam dziecię znajdziecie. Wraz, wraz pasterze grają skocznie na lirze, do Betlejem śpieszcie, tam dziecię znajdziecie. Narodził się nam Zbawiciel z dawna pożądany, który skruszył moc czartowską i piekła kajdany. Wraz, wraz pasterze grają skocznie na lirze, do Betlejem śpieszcie, dzieciątko ucieszcie. Wraz, wraz pasterze grają skocznie na lirze, do Betlejem śpieszcie, dzieciątko ucieszcie.
Babko, a może zaśpiewacie jeszcze tą drugą, o ślicznej panience? My wszyscy chcielibyśmy się jej nauczyć.
Mają dobre to.
Śliczna panienka Jezusa zrodziła, w stajni w żłóbeczku siankiem go okryła. Oj, siano, siano, siano jak lilia, na którym kładzie Jezusa Maryja.
Oj, siano, siano, siano jak lilia, na którym kładzie Jezusa Maryja.
Czemuż litości nie masz, Panno droga, żeś liche siano owinęła Boga? Oj, siano, siano, siano kwiecie drogi, na którym sianie leży Pan ubogi.
Oj, siano, siano, siano świecie drogi, na którym sianie leży Pan ubogi.
Nocnej ciszy głos się rozchodzi. Wstajcie, pasterze, Bóg się wam rodzi. Czem prędzej się wybierajcie, do Betlejem pospieszajcie, przywitać Pana. Czem prędzej się wybierajcie, do Betlejem pospieszajcie, przywitać Pana.
Wyrosła lilija między lilijami, narodził się Jezus między bydlątkami. W kamiennym żółbeczku, złotym diamencie przyszliśmy winszować dzisiaj po kolędzie. Przyjmiecie kolędników?
Przyjmiemy.
Kiedy król Herod królował i nad Żydami panował, w ten czas Chrystus narodzony, aby człowiek był zbawiony. Tego trzej mędrcy szukali, pilnie się o nim pytali i do Jeruzalem przyszli, żeby go tam wynaleźli.
Wstępujemy w wasze progi, przedstawić obraz drogi tej cudownej nocy, gdy się Chrystus rodzi i z czarta przemocy lud swój oswobodzi.
Ja, władca świata, zagarniam duszę w piekielne otchłanie. To moja potęga!
Słuchaj, szatanie, twoje panowanie skończone. Wieść niesie, że Boże Dziecię dziś w szopie zrodzone.
Panie i panowie domu tutejszego, proszę posłuchajcie, co powiem nowego. Przychodzę od Heroda, wierny sługa jego, i o tron proszę dla niego.
Dobrze, dobrze. Ja tutaj gorzałeczkę może przyjmę.
Oto tron, stoi i stać będzie, na którym Herod siędzie i mówić będzie. Oto król Herod, wygląda jak go tu widzicie, w obcych krainach spędził swoje życie.
Siadam na tronie w złotej koronie. Jak świat szeroki słyszał już o mnie, że nie jestem żadnym strachem wzruszony. Pod mym berłem ginie cztery świata strony, bo mój układ światem włada. Rządzę berłem krwawym, zwyciężonym biada, bo siła jest przed prawem.
Stawam przed tobą, miłościwy panie. Składam ci hołd i poszanowanie. Niosę wieści, co przerażą twą duszę. I sam nad nimi zadrzeć muszę.
Mów śmiało, choćby się niebo zaciemnić miało.
Dzisiaj Betlejem dziecię się zrodziło, co będzie krajem twym rządziło. Kto on jest i gdzie przebywa, nie wie nikt, ani jak się nazywa.
Co ja słyszę? Aby mój poddany miał być panem nad pany? Niech w tej chwili ogniem spłonie. Aby ów król miał przyjść i wyrzec mi władzę. Chwila owa przeklęta nie przyjdzie nigdy. Ja temu zaradzę.
Królu Herodzie, trzej królowie ze wschodu przybyli i mówią, że u twych bram znikła im gwiazda, a była ona niezwykła, wieszcząca jakiś cud.
Przybyszów prowadzić każ.
Najjaśniejszy panie, na twe rozkazanie.
Z dalekiego wschodu jadą królowie, mądrzy Arabowie i Murzynowie. Z tej to dalekiej krainy jadą do Bożej dzieciny, co świat powitała, by go zbawiła.
Cześć ci, Herodzie!
Cześć wam, królowie!
Królu Herodzie, tobie wschód cały przez usta nasze hołd nieść twój, że w tej krainie władcą wspaniały Bóg swój największy objawił cud.
Wszak wiesz z pewnością, że król nad królem zrodził się nam, a my idąc za gwiazdą doszliśmy aż tu do twoich bram.
Król tu w mym państwie? Cóż to znaczy?
Radość nam głosi potęgę i moc. Nie zna on smutku ani rozpaczy. Słońce zamieni pochmurną noc.
I ja gotów pokłon mu oddać.
Więc chodź z nami.
O nie, ja wolę, abyście wracając tu mi dali znać, a ja go potrafię uczcić już.
Więc bracia, nie traćmy czasu na zbędne rozmowy i śpieszmy do celu, co tchu.
Cześć ci, Herodzie!
Cześć wam, królowie! Witaj ziemio Stworzyciela, witaj ziemio Odkupiciela. Dziś nam w nocnej dobie położone w żłobie, na pociechę, na pociechę człeczej osobie. Zapalić wici, surmy grać, niech dzwon nad trwogę bije, a zanim zaświta ranek, odechce im się rozpusty i wszelkich zachcianek. A żeby nie było mi tręgi, to najstarszego proroka wołać każ, a on nam powie, co piszą księgi.
Prorok na rozkaz króla!
Ziaro, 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 na przyrodzie, a górę mrozie, góry mrozie, słodki Żyd w pokozie! Jaro, jaro tam przyrodzie!
Na mój krzyk, na me wezwanie, niech sam Żyd przede mną stanie.
Ja bignę, bignę z musem!
O!
Patrzcie, nic pańskim kapeluszem. Z przodu wąski, z tyłu wąski, ale to nic nie szkodzi, przywitać się chodzi.
Skądżeś, Żydzie?
A z mości pana
Czym się trudnisz?
graniem, śpiewaniem,
Żydzie, Żydzie, gdzie masz żonę?
handlowaniem. Handele, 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 bajki sprzedaję, pałki, dłutki, worki, patelnie.
Co ty tam?
Kupujcie, gospodyni, kupujcie.
Żydzie, Żydzie, gdzie masz żonę?
A, Herod pyta o żonę. Żona od Heroda, a jest żona czarno jak wrona. Wyszmaklowano, wymalowano i dalej czarno jak wrona.
Żydzie, gdzie masz dzieci?
A czy Herod mnie pyta o dziecko? Dziecka, Żyd ma dziecka, w każdym kątku po dziesiątku. Pałką wybite, stołkiem zabite, do śmierci się nie rozleci.
Żydzie, gdzie się narodził król?
Herodzie, Herodzie, kto ci naopowiadał? Król to się nie narodził, no ośmrodził. Kocica samica piętnaście tego miała. Do kapelusza w każdym bądź razie się nie zmieściło.
Żydzie, gdzie się narodził Jezus Chrystus, Mesjasz żydowski?
Mesjasz, Mesjasz, a kogo on męczył? Może on was męczył? Może on was męczył? Ja go w swojej głupiej głowie wywnioskować nie mogę. Jak mnie tutaj wszyscy znacie, moja Biblia leżała po kolana w błocie. Trzeba najpierw
Diable rogaty.
ją wyprasować, wymaglować, potem będzie ją wyczytować. Jak zjechał z jasła, jąłem lejce z masła, postronki z koronki i szukałem pięknej żonki. Ja brawo się chmura. Jak go wycytować?
Koszerne wino, psia krew to nie Biblia. Ślepy tu nic nie widać. Światło kiepskie. Aj, gdzie ta Biblia? Tu nie ma, tam nie ma. Jest. Ja go wycytować, co on się narodzić w Betlejem ziemi judzkiej, w stajence na sianie. Tyle wam może powiedzieć Mosiek rabin, jego wysokomość. I proszę mnie tu między głowy nie zawracać. I on je tutejszy, i on jest z tego świata, i on mam na księżycu brata. Jakbym nie był na skórze, miałem to w niebie duszę. Ja go wywnioskować, co by zrobić z głowy latarnię, z dupy piekarnię, z ogonka smyczki, a ze skóry zamyczki.
Idź precz, parchu, z oczu moich, bo połamię berło na kościach twoich. A że mi przyszło dożyć takiej hańby. Słudzy dworzanie, żołnierstwo moje, bierzcie broń pancerza, niech się nie boję. Na koń siadajcie, do Betlejem pospieszajcie. Wszystkim dzieciom głowy pościnajcie. Nawet mojemu synowi życia nie darujcie. Głowę mu zetnijcie i mi na pokaz przynieście.
Królu Herodzie, na twe rozkazanie natychmiast się stanie. Królu Herodzie, smutna nowina. Oto ścięta głowa twojego syna.
Choć głowa ścięta, w grobie złożona, ale dusza niepotępiona.
Herodzie,
A tyś kto?
Jam poseł z nieba wysokiego i ogłaszam narodzenie Syna Bożego. Przebrana miara, krwi niewinnej strugi, czeka cię niebieska kara.
Och daruj, choć dzień, choć noc, choć chwilę.
Módl się, czeka cię niebieska droga, niech się wypełni wola Boga.
Ja śmierć kosiana, od Boga wysłana, chodziłam po górach, po lasach, sto par butów darła i ciebie, królu Herodzie, w tym zamku znalazła.
Ach, droga pani, wstrzymaj se złości, dam ci złota, purpury, pokryj nagie kości.
Ja w purpurach nie chodziłam i chodzić nie będę, a głowy ścinałam i ścinać będę. Ostatni raz ci powiadam i kosę na kark zakładam. Wychodź, czarcie, bierz to swoje.
Królu Herodzie, dręczyłeś, męczyłeś niemowlęta swoje. Teraz ja będę w piekle męczył duszę twoją.
Aj, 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 aj się narobiło, aj się narobiło. Jak śmierć z diabłem króla porwali, tak teraz Żyd będzie królować dalej. Na wysokie progi.
A ty, Żydzie pieroński, ty, wynocha mu stąd.
Ładnie żeście mi tu kolędowali. Naszego domu żeście nie opuścili, to może i szczęście na nowy rok przyniesie. Na to napijcie się go.
Na to kolędowanie. Częstujcie się.
No to proszę go a jednego
Częstujcie się.
No.
Patrzcie, częstujcie się.
Ale ziaro, ziaro, gospodarzu. Nie, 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 ziaro, ziaro. Masz tu ładną dziurkę.
Dziękujemy, gosposiu.
Tam się schowała, ma...
Nie!
Musimy ją obtańcować i obśpiewać.
Dawaj, Majo, tutaj.
Dawaj, córeczku, dawaj, dawaj.
Chodź tutaj, ty.
Dawaj, dawaj.
Chodź, chodź, chodź.
O,
Chodź, chodź, chodź.
czekaj, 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 czekaj. Trzeba.
Wyszmachruj to, ładnie.
Tak? Proszę, proszę.
Nasza Marysia ładnie się nosi, po jednemu, po złotemu, po talarowi całemu chusteczkę nosi. Sukienka na niej, jakby na pani, kto jej dał, ja jej dał, bo się w niej serdecznie ja się zakochał. Sukienka na niej, jakby na pani, kto jej dał, ja jej dał, bo się w niej serdecznie ja się zakochał. Korale na niej, jakby na pani, kto jej dał, ja jej dał, bo się w niej serdecznie ja się zakochał. Pierścionek na niej, jakby na pani, kto jej dał, ja jej dał, bo się w niej serdecznie ja się zakochał. Już by cię, Marysiu, pokolędowali, już by cię, Marysiu, za wojanka dali. Nie żałuj, nie żałuj talara jednego, my ci za to damy chłopca wojskowego. Hej, kolenda, kolenda.
Tak, już dziewczyny obtańcowali.
Dziękujemy bardzo.
Ładnie się mi tu dziewczyna obtańcowali. No ja wam jeszcze tą gorzełeczkę na drogę dam.
Na pewno będzie w tym roku za mąż.
Może że jak jakiś kawaler trafi, będzie weselej. Poczęstujcie się, chłopaki.
Kolędnicy, baczajcie!
Jaki ten nasz gospodarz szczodry, jak nas częstuje, jaki bogaty, jako gospodyni piękno, wspaniało, można, zaśpiewajmy wszyscy gospodarzom.
Jeszcze gospodyni wam tu coś da. Na zdrowie.
Macie, moje hrabinie.
Gospodarzu, gospodarzu, ty nasz dobry panie, a niech ci się w twoim domu wszystko dobrze stanie. Gospodyni, gospodyni, domowa mistrzyni, a niech ci się w twoim domku wszystko dobrze czyni.
Za kolendę dziękujemy. Szczęścia, zdrowia winszujemy. Byście długo, zdrowo żyli, kiełbasami płot godzili, z kapelusza wódkę pili, a po śmierci w niebie byli. Bóg zapłać.
Bóg zapłać. Bóg zapłać.
Wiwat, wiwat, już idziemy, za kolędę dziękujemy. Przez narodzenie Jezusa będzie w niebie wasza dusza królowała. Przez narodzenie Jezusa będzie w niebie wasza dusza królowała.
Tutaj gości dobrej dobrej gości.
Chodzi, chodzi. O, pięknie się o.